Dopełnić informację. Ten samochód w Polsce kosztuje 195 tysięcy marek niemieckich, czyli 400 tysięcy nowych złotych, czyli 4 miliardy starych złotych. A więc panie, panowie, Mercedes S-klasy 500.
Jeżeli mają już Państwo kawałek ziemi, to można postąpić tak. Albo postawić dom, albo kupić taki właśnie samochód. Za 400 tysięcy dom będzie raczej skromny. Mercedes skromnie na pewno się nie prezentuje. Z drugiej strony dom może być co najwyżej okradziony, Mercedes zaś ze sporym prawdopodobieństwem ma szansę odjechać w siną dal. Ale spokojnie, jedno i drugie da się ubezpieczyć. Składka roczna za dom wyniesie jakieś 1500 zł. A za ten samochód bez zniżek trzeba będzie płacić 75 tysięcy. Ponieważ jednak wygrana w totolotka nam zapewne nie grozi, zostawmy na boku ten dylemat. Model, który właśnie Państwo oglądają, to drugi licząc od góry. Napędzany jest ośmiocylindrowym silnikiem o pojemności 5 litrów. W głowicy znajdują się trzy zawory i uwaga, dwie świece w każdym z cylindrów. Przy 5600 obrotach rozwija on moc 306 koni mechanicznych, a przy zaledwie 2700 obrotach mamy do dyspozycji fantastyczny moment obrotowy aż 47,7 kg. Gdyby nie to, że po osiągnięciu 250 km na godzinę następuje odcięcie paliwa, samochód ten bez trudu osiągałby jakieś 270 km na godzinę. Auto w stanie gotowym do jazdy waży prawie 1900 kg i jest od poprzedniego modelu lżejsze o około 250 kg. Pewnie są Państwo ciekawi, jak taki kolos jeździ. Proszę bardzo, oto podstawowe dane. Silnik w S-klasie standardowo sprzężony jest z pięciobiegową automatyczną skrzynią biegów. Wzorem BMW, Audi i Porsche ma możliwość pracy w trybie ręcznym. Auto po naciśnięciu pedału gazu wyrywa się do przodu, płasko przylegając do nawierzchni. Setkę osiąga w 6,6 sekundy, 160 w niecałe 16 sekund, 200 mamy na liczniku po 27 sekundach. Jest jasne, że przy takiej dynamice wyprzedzanie na drodze przebiega błyskawicznie i daje kierowcy duże poczucie bezpieczeństwa. W trybie ręcznego przełączania na pierwszym biegu uzyskujemy, co się wydaje nieprawdopodobne, 75 km na godzinę, na drugim prawie 130, na trzecim 180, a czwórka pozwala na osiągnięcie maksimum, czyli 250 km na godzinę. Myślę, że się Państwo nie zdziwią, kiedy powiem, że średnie zużycie benzyny w całym teście wyniosło prawie 15 litrów na 100 km. Zwłaszcza, że większość jazd odbywała się na zatłoczonych warszawskich ulicach, gdzie Mercedes potrafił palić ponad 18 litrów na 100 km. Muszą jednak Państwo wiedzieć, że i tak nowa S-klasa jest o jakieś 2-3 litry bardziej oszczędna niż luksusowe limuzyny BMW, Audi czy Jaguara. Rzecz w tym, że przy jeździe z mniejszymi prędkościami i przy lekkim wciśnięciu pedału gazu układ elektroniczny odłącza 4 z 8 cylindrów, stąd odpowiednio oszczędne spalanie. Tyle o technice. Teraz proponuję przyjrzeć się bliżej temu synonimowi luksusu.
O ile poprzedni model S-klasy wyglądał ciężko, tyle linia nowego auta zadziwia płynnością i harmonią. Wierzyć się nie chce, że samochód ma ponad 5 metrów długości i aż 186 cm szerokości. Jedyne, co budzi tak zwane mieszane uczucia, to kształt przednich świateł. Ktoś powiedział, że bardziej pasowałyby do limuzyny rodem z Dalekiego Wschodu. Światła oczywiście ksenonowe z automatyczną regulacją pochylenia. W tej samej obudowie reflektory przeciwmgielne i kierunkowskazy. Dodatkowe żarówki kierunkowskazów umieszczono w obudowie lusterek zewnętrznych. Bagażnik jest dość krótki, jego szerokość i wysokość sprawia jednak, że sumaryczna objętość przestrzeni bagażowej wcale nie jest mała, aż 500 litrów. Oparć tylnych siedzeń nie możemy złożyć, w S-klasie takie rozwiązanie nie przystoi. Kabina pasażerska zadziwia, po pierwsze z powodu wielkości zarówno z tyłu, jak i z przodu, mnóstwo przestrzeni i ogromne fotele. Po drugie, jakość materiałów, skóra i dywany najwyższego gatunku. I po trzecie, udogodnienia służące wygodzie. Tymi przyciskami w tylnych drzwiach możemy regulować położenie tylnego fotela, ale nie tylko. Po wciśnięciu tego oto guzika regulujemy położenie fotela przed nami. A ponadto dwa przyciski. Jeden to przewietrzanie siedzenia i oparcie, a drugi podgrzewanie. Przedni fotel obok tych regulatorów wyposażono w regulację wielkości siedzenia, jego wysokości i odstępu od kierownicy. A ponadto uwaga, ten przycisk włącza funkcję masażu. Prowadzimy auto, a elektronicznie sterowane urządzenie masuje nam plecy. Kabina jest klimatyzowana, każdy z pasażerów może sobie dobrać odpowiednią dla siebie temperaturę i wydajność nadmuchu. Środkowa konsoleta to przede wszystkim ekran monitora. Wyświetlane są tu dane odbieranej stacji radiowej, zegar i data, a także parametry służące nawigacji. W Polsce niestety niedostępne. Przed oczami kierowcy zespół zegarowych wskaźników zaprojektowany tak, jakby cyfry wyświetlały się w powietrzu. Pośrodku wskazania komputera pokładowego informujące o przeciętnej prędkości, czasie podróży, ilości paliwa w zbiorniku i liczbie kilometrów do tankowania. Nad tablicą przyrządów wyświetlacze czujników zbliżeniowych. W miarę dojeżdżania do przeszkody, np. na parkingu, wzrasta liczba prostokątów. Takie same czujniki zainstalowano w tylnym zderzaku, a ich działanie kierowca może obserwować w lusterku wstecznym. Wszystkie włączniki zgrupowano w drewnianej listwie nad środkową konsoletą. Mamy tu m.in. przycisk utwardzający zawieszenie podczas szybkiej jazdy po autostradzie, przycisk podnoszący i opuszczający tylne zagłówki oraz przycisk uruchamiający żaluzję przeciwsłoneczną przed tylną szybą. I wreszcie to, co najmilsze dla ucha. Cisza niezakłócana ani dźwiękiem silnika, słyszymy go tylko przez chwilę po pełnym wciśnięciu pedału gazu, ani też szumem powietrza opływającego bryłę nadwozia. Przy 100 km na godzinę we wnętrzu rejestrujemy zaledwie 60 dB, a więc niewiele głośniej niż tyka budzik w naszej sypialni. Przy 140 szumy wzrastają do 66 dB, a więc jest to mniej więcej tyle, ile w aucie średniej klasy rejestrujemy na biegu jałowym w stojącym samochodzie. Myślę, że w tej sytuacji nie zaskoczy Państwa informacja, że za komfort jazdy niemiecki Auto Motor und Sport przyznał Mercedesowi 98 punktów. Dla porównania BMW 750 otrzymało 96 punktów, Audi A8 90, maksimum wynosiło 100 punktów.
Innowację techniczną stanowi tu przede wszystkim pneumatyczny system resorowania. Czujniki reagują na przechyły nadwozia, np. na zakrętach, a układ elektroniczny zmniejsza lub zwiększa twardość zawieszenia. Gdyby to nie wystarczyło, kierowca ręcznym przełącznikiem, jak już mówiliśmy, może jeszcze bardziej usztywnić resorowanie. W normalnych warunkach Mercedes niesie jak poduszkowiec, stabilnie i miękko, a zarazem bez żadnego kiwania czy kołysania. W sytuacjach ekstremalnych samoczynnie włącza się elektroniczna kontrola trakcji zapobiegająca poślizgowi kół napędzanych lub układ ESP, który w przypadku poślizgu bocznego naprowadza samochód na właściwy tor jazdy. W rezultacie prowadzenie tego auta w zakrętach, nawet przy dużych prędkościach, daje kierowcy ogromną przyjemność połączoną z pełnym poczuciem bezpieczeństwa. Hamulce wyposażone oczywiście w system ABS sprawiają się bardzo dobrze. Ze 100 km na godzinę auto ważące z dwoma pasażerami prawie 2 tony zatrzymuje się na odcinku niespełna 40 metrów przy pierwszym hamowaniu, a po rozgrzaniu tarcz droga hamowania zmniejsza się do 39,3 metra. Przy tym wszystkim ciężkie i masywne auto ani na centymetr nie zmienia toru jazdy, wytraca prędkość z niespotykaną równomiernością, przylegając wszystkimi czterema kołami do nawierzchni. Do 1998 roku wszystko było jasne. W klasie luksusowej eksperci najwyżej oceniali Audi A8 i zaraz za nim sytuowali BMW serii 7. Mercedes klasy S zajmował w tym rankingu miejsce trzecie. Teraz S-klasa objęła samodzielnie prowadzenie i dopiero w pewnym dystansie